Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Cat Goes Fishing. Moi kochani, w dzisiejszym odcinku razem z Farellem postaramy się zapolować na Mawa oraz Bombata, także koniecznie trzymajcie za nas kciuki. Pamiętajcie, że 7-8 tysięcy łapek i nagrywamy kolejny odcinek z Cat Goes Fishing i od razu pojawia się na kanale, także działajcie, a teraz lecimy łowić. No i dobra, kochani, jesteśmy już nad naszą ulubioną rzeczką z Farellem i naszym kotem bandytą.
Witam wszystkich, hejka.
No i tak jak zresztą pamiętacie, w poprzednim odcinku Farell zlamił i stracił 120 tysięcy dolarów, więc w dzisiejszym odcinku będzie to odrabiał i ma złapać...
Dobra, ja niestety będę musiał złapać mawa.
Tak. I nie obchodzi mnie to, że rączka boli od klikania, <laughs> tylko trzeba wyłowić.
No.
Trzeba wyłowić i odrobić to, co się straciło.
Wiesz co, Justyna? Na samym początku ja bym...
Sprawdźmy, tak, weź musztardówę i zobacz,
Okej. Czy w ogóle jest?
czy maw w ogóle jest. Bez żadnej bomby.
Okej, tak o, spuszczam na musztardówie.
Tak. Są jakieś dwa kapelutki.
Nie, one ją zjedzą.
Dobra, niech je.
Ale już niżej nie pójdzie.
Serio?
Tak. Nie no, musimy dać troszeczkę bomb, wiesz?
Lipa. Dobra.
Zarzućmy sobie. Myślę, wydaje, że takie 3 bomby nam stykną. Tutaj porozganiamy troszeczkę towarzystwo.
Dobra, ostatnia bomba. Tylko żebyś tą bombą nie odstraszył właśnie małp.
Mał, mał. Miau. Nie, rekin, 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 rekin.
Rekin. A rekin?
I tak zje tego bejta.
No kurczę, no bo nie ma haczyka, nie?
Tak, niestety.
No rekin się bez haczyka niestety nie złowi.
W sumie możemy, wiesz co, same bomby zarzucić jeszcze raz. Wiesz, rozgońmy towarzystwo na razie u góry. Bo tutaj tych rybek jest o wiele, wiele za dużo. Do widzenia.
O dużo za dużo.
O dużo, o dużo za dużo.
Kapelusz kowbojski jakiś.
No i rekin też, do widzenia.
Znowu rekin. Dobra, Eluwina rekin.
Lampki nie wzięliśmy.
No super, no to na pewno sobie wszystko zobaczymy.
Dobra, zjedli mi bejta. No to teraz jeszcze raz. Lampeczka, lampeczka, bombeczka.
Lampeczka, lampunia, lalunia.
W sumie wiesz co? Zarzucajmy od razu może. Może...
Ej, bo jest taki dodatek do wędki, czy tam na mapie, do mapy, który nam pokazuje ryby, które mamy złapać na czerwono, na mapie.
A, takie coś. Dobra, za chwileczkę to zainstalujemy. Już sprawdzam, co to takiego jest. Faktycznie, jest taka czapka, która nazywa się Seer.
Tak, mityczna.
Seer, Seer. O, to co, ubieramy ją? Czy nie można?
Niedostępna ona jest?
Not available. My jeszcze jej nie odblokowaliśmy. No nie wierzę, ja myślałem, że my ją mamy.
Nie, my ją odblokowaliśmy, ale czekaj.
Ponieważ chyba jej albo nie wyłowiliśmy, albo ją, nie wiem, sprzedaliśmy. Nie mam pojęcia. Kurczę, w sumie nie zwracałem na to uwagi, ale jak będziesz widziała taką czapkę z pióreczkiem, od razu pinguj.
To od razu tak, daję znak.
Tak jest i będziemy, dobra, haczyk, bomba, bomba, bomba.
Bomba w oko.
Kurczę, 4. Załóżmy 4 bomby, bo mi się wydaje, że tutaj 3 mogą...
A może rakiety też byś zarzucił?
Nie, bo maw jest tutaj na dole w tych takich szuwarkach.
No, jakoś go nie widzę tutaj. <laughs>
Słuchaj, no ja mam też łódkę, więc ja na łódce mogę sobie płynąć, tak? Okej. Ło, już myślałem, że to maw.
Dobra, to nie jest.
Jest!
To jest maw?
Tak, to jest maw.
Dobra, odstrasza i teraz, a masz dużego bejta?
Mam dużego bejta.
Dobra.
Gdzie on jest? Tutaj.
Jest tutaj.
Jest!
Jest!
Od razu do góry go dawaj!
Teraz powoli, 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 powoli.
No na razie spokojnie idzie. Co on taki...
Nie. No teraz to dopiero ci da popalić.
O, da. O kurde.
Nie, uważaj, nie mam lampki. Żartujesz sobie.
Nie no, mamy, tylko że on ją chyba zjadł.
Zjadł? On je lampki?
Żyłka naprężona strasznie.
Nie no, bo...
I on siedzi w tych teraz habaziach, widzisz?
Wyłaź z tych habaziów!
Nie wiem, czy jak nacisnę, to się przypadkiem nie zerwie.
Nie no, boję się.
Dobra.
Taka szansa. No musisz go troszeczkę ściągać, no bo jak tak go wiesz, on sobie poleży, to zaraz się tam zawiąże w tych habaziach i go nie wyciągniesz już w ogóle.
Ściągam go do góry. No i się zerwało.
No serio?
Ta. No niestety.
Ej, to co trzeba zrobić, żeby on w te habazie nie wszedł?
No kurczę, już był wysoko, nie? Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Mi się wydaje, że brakuje nam upgrade'a tego, że możemy się odhaczyć jakby.
Tak, tak, na 100%.
Chyba to potrzebujemy. Dobra, okej, to płyniemy sobie do brzegu. W międzyczasie jakąś musztardę złapiemy po obiedzie. Ej, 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 ej.
No, nie taką musztardę, to jest wyrośnięta musztarda.
Dobra, w końcu.
Mamy musztardówę.
I to chyba jest ten upgrade, który nazywa się Flick. Kiedy naciśniemy Ctrl, powinna nasza przynęta się odczepić. Przy okazji odblokowaliśmy nowy quest. Złap jedną Stormy. O, a to jest ta tutaj na dnie, co leży, taka fioletowa.
Tak?
Mi się wydaje, wiesz?
Dobra, dawaj na tego mawa.
Lampka.
Tyle bomb.
4 dałem i haczyk.
Oj, ryzykujesz tymi bombami. On może być troszeczkę dalej za tymi skałami, bo on tam się zerwał i może tam dalej popłynął.
Za chwileczkę wszystkiego się przekonamy. Na razie poczekajmy. O, to możemy minąć, bo jeszcze może być gdzieś jakaś taka, wiesz, denerwująca rybka po drodze.
Wow, tak.
To jest ta rybka, którą musimy wyłowić.
Aha, okej.
O, to ta, którą musimy złapać.
Tak? A to jest ta świnka!
Dzień dobry.
Ale ona się nie łapie na to.
Halo, halo. Co jest z panią? No coś innego trzeba tutaj zanęcić czymś innym, tak jest.
Ona się na to nie chce złapać. To już musimy kombinować. O, tu są te jajka, kamienie, na które się łapie bombata, bo mi napisali w komentarzach widzowie. <laughs> O, widzisz?
A,
I teraz ten bombata idź.
ale jak? Jak mnie to samo do góry ściąga?
Tak?
Mhm.
No to musisz to zarzucić jako przynętę chyba.
Zobaczymy, czy możemy to wyłowić. Nie.
Spadło.
Trzeba robić to inaczej, wiesz? Bomba, bomba. Czy przypadkiem nie mamy pierw jakiegoś kamyczka sobie znaleźć? Gdzieś tutaj głębiej. Ła, jaka czapka zbajerowana.
Weź ją może, co?
Okej, mamy.
No zobaczymy, może akurat nam się przyda.
Jaka jest zbajerowana czapeczka, która daje nam Stinker will sink a little deeper. A.
Czyli możemy głębiej, tak?
Ale zobacz, ile on kosztuje.
50 tysięcy wartość.
Tak. Spieniężyłem ją. Nie, założyłem ją!
Założyłeś!
No dobra, no to sprawdzimy, jak możemy teraz głęboko popłynąć. Hopsa, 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 dobra.
Musimy znaleźć kamień.
Tak, teraz potrzebujemy znaleźć kamyczek. O, jest jakiś. Hop. O, bombat!
Jest! Udało się! Najsik, elegancko.
Tylko jestem mega teraz ciekawy, czy jakaś inna ryba może mi zjeść bombata.
Uważaj, nie... Nie dawaj, nie dawaj.
No nie, nie chcę dać w żaden... Nie! Zjadł!
Serio?
Bombermana nam zjedli.
Ogonek mu odgryzł!
Dzięki, wiecie? Dzięki.
Okej, moi drodzy, podejście numer 2 do bombata.
Bomba, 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 bomba. 3 bomby. No i płyniemy na samo dno. Super! Szybko te bomby się... No nie wierzę. Jeszcze raz. 5. 5 bomb to musi być minimum. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piękny rzut. Olimpijski.
No tutaj w tych ciemnościach to już nikogo nie ma. O dobra, jest jakiś snout.
Dobra, jest git. I będziemy mieli teraz tak.
Mamy.
Bombkę. I wiesz co? Mi się wydaje, że też możemy tędy na bombata zapalować.
No teraz już nie ma bombata.
Nie no, musi być bombacik jakiś.
<laughs>
One tu siedzą na tych skałach. Jest! Dobra.
Jest, dobra, teraz wyciągaj.
To teraz jakoś tak trzeba to bystrze zrobić, żeby nic, nic i nikt nam tego cudnego stworzonka nie zjadł.
Żeby nikt go nie zjadł.
No jest trochę na przypale.
Od tych większych ryb po prostu uciekaj.
No ja cały czas uciekam, manewruję.
Mniejszych nie musisz. Dobra, nice.
Stówkę jest warty, a wydałem na niego 500 000.
Żal.pl.
Dobra, od razu bombata. Bombat, chodź na łódeczkę, no.
Bombat na łódeczkę. Teraz Snoutfish is Stormy.
Okej, sprzedaliśmy bomberka, mamy nowy quest.
Złap 2 karwery.
Carvery. Coś mi się wydaje, że to są jakieś duże ryby. To jest coś takiego. Ocean Floor, to gdzieś tam mega, mega głęboko. Dobra, Stormy, z tego co się orientuję, występuje tylko w nocy. Na chwilę obecną nocy nie mamy. Snootfisha, jak można go złapać? Dobra, teraz zapolujemy sobie na tego Snootfisha, czyli na tą niebiesko-żółtą rybkę z tą taką trąbkowatą mordką.
Tak, świnkowatą.
Świnkowatą? Dobra, niech będzie świnka.
A mi ona przypomina świnkę.
Mi bardziej ryjówkę.
Ryjów, no albo tego, mrówkojada mi trochę.
Odkurzacz. O, mrówkojad, dokładnie. Tylko musimy... Bomber, to chyba żeś zwariował. Co on tak wysoko robił po pierwsze?
Nie wiem.
Którędy to jest zejście niżej? A, tędy. Tędy to chyba było, co? Czy my jesteśmy...
Bo masz bombę.
Wiem, wiem, spokojnie. Ja boję się, że jeszcze tu jakiś bomberman wskoczy na nas, wiesz? I wtedy... O właśnie, o tym mówiłem. Jest, jest!
Jest!
Mam!
Udało się!
Mam!
Nie no, ja już przestałam wierzyć w to, że w ogóle to złapiemy.
Ja nie wiedziałem w ogóle, gdzie one występują.
Ale uważaj teraz, żeby ci się nie zerwało, bo...
Nie no. Wiem, o co chodzi. Żeby nikt też jej nie nadgryzł mi, rozumiesz?
No.
Taka ryba. Nie, tam się ganiają. Targeon się gania z tym wariatem. No już z całej siły ściągam. Mocniej się nie da. Dobra, Targeon.
Dobra, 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 dobra.
Ominięty.
Jesteś, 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 jesteś. Juhu! Mamy to. Snoutfish za 34 500.
Na pakę. Wow. Tak, okej, jesteśmy, sprzedajemy. Jest też nowy quest. Złap jednego mawa.
Mało. Okej, moi drodzy, zmieniliśmy czapkę, robimy kolejne podejście do złapania mawa. Mam nadzieję, że gdzieś tam na dnie sobie pływa i na nas czeka.
Też mam taką nadzieję.
Jak nie, to musimy złowić jeszcze te rybki, które kosztują 120 tysięcy.
Chyba sztuka czy 160.
Dobra. W sumie tej nie odstraszajmy, bo ona by fajnie ją O! Tego chama trzeba odstraszyć.
Odstraszyłeś go, no.
Bardzo dobrze. I jest.
O, jest ta rybka, nice. To tą rybeczkę możemy sobie złowić.
Jest nasza piękna rybka. I ktoś musi ją nam jeszcze obgryźć.
No, ten rekin, którego odstraszyłeś.
O! No i pięknie.
Dobra, mamy ości.
Takie ości to ja lubię, ale chyba tylko jedna była na dole, nie ma kolejnej.
Tak, tylko jedna widziałam, że była.
Ej, smutek, no ale zawsze patrzcie, jaki profit.
120 koła. Patrzcie, ile mamy hajsu.
120 koła.
Prawie 900 tysięcy.
Prawie 900 koła. Tak, złap jednego mawa. Cały czas polujemy tego mawa. Dobra, złapmy sobie małego baita, później większego i jeszcze raz zejdźmy niżej. Może faktycznie gdzieś za chwileczkę się ten maw nam zrespi. Nie widzimy go niestety jeszcze. Znaczy, widzę jedną dużą rybę na sonarze, ale nie wiem, czy to będzie maw. Noc się robi.
Noc się robi. A może w nocy będzie mało, czy nie?
Może będzie mało w nocy. To na razie nocy nie skipujmy sobie. Zejdźmy po prostu sobie na dno, no i się rozejrzyjmy. Musztarda nie! Naprawdę? Musztarda? Jesteś taka wredna, że mi zjadłaś mojego baita?
Cała musztarda.
Zakładam teraz bomby. Nieważne, co by się działo, zakładam bomby. Patrz na dole, coś na sonarze się gania, widzisz tutaj?
Mhm.
Dobra, troszeczkę bombeczek. Kurczę, minuta. Jest tylko lampki. No dobra, trudno. Do widzenia panu. Wow, Noctis.
Noctis, Noctisa nie chcemy.
Noctisa na chwilę obecną nie chcemy. Musztarda. O!
No to jakaś dziwna ryba była.
To nie był przypadkiem Stormy? Czy to nie był przypadkiem Stormy?
Nie.
Ryba, której szukamy? Bo Stormy występuje tylko w nocy, kiedy jest sztorm, a jest burza.
Uuu, to może to było.
Więc jest szansa, że to była Stormy. Tylko że...
A co to?
Nie, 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 nie. I Noctis!
Nie!
No nie wierzę, jeszcze tego wariata nam tu brakowało dzisiaj.
O.
Dobra, wyciągnijmy sobie tą rybę.
A tu jakie dziwne rybki.
Uuu. Ja ci powiem, Justa, że to była Stormy. Jest maw, jest maw. On ma bulbfisha teraz w buzi. Kurde. Nie, maw. Nie jest tego bulbfishka. Weź moją przynętę. Moja jest lepsza, smaczniejsza. Boję się, że ten bulbfish.
No daj mu.
No przecież daję. Ale on chce bulbfisha, nie chce. Nie!
Uciekł na górę, szybko, leć za nim.
Widzę, widzę. W prawo ucieka.
Nie możesz go zgubić.
W prawo ucieka. To on, to on.
No kurczę, znowu bulbfisha.
Jest!
Jest!
Mamy to.
Teraz powoli.
Ja delikatnie klikam przecież!
Powoli! Jak to jest nasza ostatnia szansa w życiu.
Najgorszy jest ten maw, ja wam mówię, jest mega ciężki do złapania.
Strasznie. Zobacz, jakie zawijasy robi na mapie.
Widzę!
No nie widać, odsunę, pokażę.
W następnym odcinku już będzie mapa z innej strony, także...
Tak.
Bo żeśmy stwierdzili, że faktycznie zasłaniamy troszeczkę.
Jezuniu, kochany!
Co on robi? Wyskakuje z wody, widziałaś to?
Nie! Za chwilę lampka zgaśnie. Nie! Nie, co za ryba? <laughs> Co jest?
Co to jest za ryba?
Nie, gdzie on jest teraz?
Powiem ci tak, nie wiem. Ten maw jest po prostu nie do złapania na chwilę obecną. Nie mam pojęcia, dlaczego on nam się zerwał. Mamy gauża, mamy wszystko. Nie wiem, dlaczego on spikował na sam dół i się zerwał. Chami prostak. Smutne. Wow, patrz, co się dzieje, ile rybek płynie.
Co to jest? Dzień się robi.
Wow! Tak, robi się dzień i te wszystkie rybki płyną, dobra. Patrz, ile ich jest. Ja dziękuję.
Dobra, mała na razie nie możemy złapać, na razie zniknął gdzieś, nie wiadomo gdzie, może jak będzie znowu noc, to się znowu pojawi, więc łapiemy tą ostatnią rybkę za 120 tysięcy.
Tak jest, niech ją tylko coś nam obgryzie. O, jest, jest, chodź tutaj.
Tak jest.
Ham, ham. Dziękuję. To jest idealny start, ta rybka przecież. Jak zaczynacie przygodę z Cat Goes Fishing, od razu postarajcie się wyłowić tą czapeczkę i tutaj łówcie przy brzegu. Szybko nazbieracie na łódkę. I uwaga, moi drodzy, sprzedajemy.
I mamy 1 137 000.
Tum, tararam, tum, tum.
Wow, a pokaż, za ile jest nowa łódka.
Nowa łódeczka, moja droga, jest za...
1 500 000, tylko nam 400 tysięcy brakuje do jachtu takiego, nie wiem, jak to nazwać, kolier.
Tak jest. Tak, to już będzie jak taki przemysłowy, nie ma żartów.
Także moi drodzy, jeżeli chcecie, abyśmy w kolejnym odcinku kupili tą nową łódkę za 1,5 miliona dolarów, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę.
Tak jest, 8 kałapek. Ja tak proponuję i ja jestem w następnym odcineczku i kupujemy koliera i sprawdźmy jeszcze, jaki mamy quest. Lion Fish, czyli zapolujemy od razu na tą rybkę syna smoka, tak? To jest ten Lion Fish? Sprawdźmy to.
Nie.
To nie jest to?
<laughs> Nie, Dragonfish to było.
To był Dragon Fish?
Tak.
A nie Lion Fish? Tamten, Stormie widzieliśmy.
Lionfish to jest ten z takimi tymi.
A, na dnie on jest. Dobra, czyli z pewnością weźmiemy głęboki oddech i zanurzymy się bardzo, bardzo głęboko.
Okej, moi drodzy, więc w dzisiejszym odcinku udało nam się wykonać tylko dwa questy. Nie udało nam się złowić największej i najdroższej ryby, czyli mawa, ale postaramy się to zrobić w kolejnym odcinku. I oczywiście pamiętajcie o tym, że jeżeli zostawicie 8000 łapek w górę, to w kolejnym odcinku kupujemy najdroższą łódź w grze. A na dzisiaj to by było tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!